Zastraszasz ludzi, zastraszasz, myślisz, że Szarejko, że Szarejko, co ty myślisz, Szarejko, że, Szare, że Szarejko, myślisz, że Szarejko, myślisz, że Szarejko ci pomoże, myślisz, że Szarejko ci pomoże, człowieku, pajacu, Szarejko ci nie pomoże.
Two seconds earlier.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wczoraj doszło do sytuacji skandalicznej. Pan Michał Kołodziejczak dzwonił do, rolniki, do rolnika z województwa podlaskiego, do pani Julity Olszewskiej, mam na to screeny, mam na to dowody, i zaczął ją zastraszać.
Ale proszę pozwolić, że to ja będę decydował, jakie punkty są realizowane w czasie obrad. Proszę zająć miejsce, panie.
Zaczął ją zastraszać. Mało tego, szanowni państwo, pan Michał Kołodziejczak wysłał do domu pani Julity Olszewskiej osiłków, silnych ludzi, kazał, którzy kazali, którzy kazali usunąć jej film z internetu, który zrobił trzy miliony zasięgu. To jest skandal.
Panie pośle, w jakim trybie?
To jest,
Sprostowania, rozumiem? Kończymy to.
to jest, to jest kłamstwo, to jest kłamstwo i pomówienie i może pan sobie kłamać, prawdy nie zakłamiecie.
Nie, drodzy państwo. Panie, panie pośle,
Pan Jarosław Kaczyński, pan prezes Kaczyński dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powiedział: ukraińskie zboże nam nie zagraża, nie bójmy się przywozu do Polski.
panie pośle, panie pośle, panie pośle,
To wy odpowiadacie za to wszystko, co się stało, a pan za te pomówienia, które pan powiedział, spotkamy się w sądzie.
panie pośle,
Zapraszam.
panie pośle, nie, pani minister, pani minister, pani poseł, nie, nie ma, nie, absolutnie nie, nic nie szkodzi pani poseł. Kończę ten wątek. Nie, nie ma pani prawa, bo go pani nie udzieliłem. Bardzo, bardzo proszę, żeby zajęła pani miejsce. Jeżeli rozumiem, natomiast to nie jest debata, to są wnioski formalne. Sprostowanie przysługuje w debacie. Za chwilę, jeżeli będą państwo potrzebowali przerwy w obradach i to dłuższej dla uspokojenia emocji, to tę przerwę zarządzę. Natomiast w tej chwili bardzo proszę, żeby zajęła pani miejsce na sali. Chce zabrać głos pani minister Paulina Hennig-Kloska. Bardzo proszę, pani poseł. Panowie, poproszę o procedurę wykluczania posłów z obrad. Dziękuję. Panowie, rozpoczynam procedurę wykluczania was z obrad Sejmu. Nie jesteśmy w przedszkolu i nie będę ustalał, kto zaczął, bo nie jestem przedszkolanką, tylko marszałkiem Sejmu. Jeżeli pojawiają się, jeżeli pojawiają się, proszę zająć miejsce. Jeżeli pojawiają się, nie, panie pośle, zapraszam na miejsce. Tak?
Ja myślę, że powinni, powinien pan, absolutnie, jeżeli był pan świadkiem takiej rzeczy, powinien pan ją złożyć na piśmie. Pan poseł Kołodziejczak czuje się pomówiony i powinien zareagować tak samo wnioskiem do Komisji Etyki Poselskiej. Ten wniosek przez komisję powinien zostać rozpatrzony pilnie, żeby takich spraw między nami nie było. Przepraszam, pani poseł Kwiecień, nie usłyszałem. Dobrze, można złożyć do Komisji Etyki Poselskiej, można złożyć do prokuratury, ale sala sejmowa nie będzie miejscem ani szarpanin, ani bójek, ani wyrzekania sobie, bo to nie jest fight club, tylko Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.